Dzień dobry, tu Listek Elf, jestem w Kolonii. Za mną katedra w Kolonii, najsłynniejszy budynek w tym mieście i chyba jeden z nielicznych, które warto zobaczyć, ponieważ no, miasto jest takie sobie. Zburzone w czasie drugiej wojny światowej, odbudowane na byle jak, jak to niemieckie miasta, w tej chwili no, nie należy do najurodziwszych miast niemieckich, ale w tym mieście wydarzyły się no, już mocno po wojnie, bo w dwa tysiące czwartym i w dwa tysiące piętnastym roku dwie bardzo znaczące dla tutejszego społeczeństwa rzeczy, a mianowicie w dwa tysiące czwartym roku ktoś podłożył bombę pod fryzjera, bomba wybuchła, było parę osób zabitych, no i nic nie byłoby w tym nadzwyczajnego, bomba jak bomba, ale bomba wybuchła w Ko- na Keupstrasse. Keupstrasse w Kolonii to jest dzielnica turecka, tam są Turcy, praktycznie wyłącznie tureckie biznesy, no takie kolonijskie Chinatown tureckie tutaj w Kolonii. No więc przez całe lata, aż do dwa tysiące trzynastego roku trwało dochodzenie, co tam się stało. I tak naprawdę podejrzani byli sąsiedzi tego salonu fryzjerskiego. Nie wiadomo było, czy to był jakiś porachunek gangów, czy ktoś chciał wymusić haracz, czy może jakieś inne, inne powody. I tak naprawdę no, nikt nie miał zielonego pojęcia i śledztwo się w ogóle nie poruszało do przodu. Dopiero w dwa tysiące jedenastym, trzynastym roku odbył się proces takiej organizacji, która się nazywała Nacjonalsocjalistyczny, Nacjonalsocjalistyczne Podziemie. N S to jest nawiązanie do złych czasów w Niemczech, nacjonalsocjalistyczny, czyli skrajnie prawicowy. No i ta organizacja okazało się, że jest odpowiedzialna za to. Było dwóch panów, jeden się nazywał Uwe Mundlos, a drugie, drugi Uwe Böhlmann. I ci panowie przyjechali na rowerach, podłożyli bombę z tak naprawdę pobudek rasistowskich. Oni są odpowiedzialni za jeszcze chyba dziewięć innych zabójstw, głównie Turków, za napady na banki, podłożone bomby i tak naprawdę oni są odpowiedzialni za atak terrorystyczny na Keupstrasse. Co ciekawe, w momencie kiedy to wyszło, obaj już nie żyli, ponieważ podczas napadu na bank, który się niespecjalnie udał, pan Mundlos najpierw zabił kolegę, a potem zabił siebie i od dwa tysiące jedenastego roku już nie żyli. Tak to jest. Społeczność Turków i społeczność muzułmanów w, w Kolonii jest naprawdę znacząca. Tutaj mieszka sto dwadzieścia tysięcy muzułmanów, w większości Turcy, w milionowym mieście, czyli to jest ponad dziesięć procent populacji tego miasta. I w tym mieście, w Kolonii, został wybudowany najwspanialszy, największy, centralny turecki meczet z minaretami na pięćdziesiąt pięć metrów za trzydzieści milionów euro, a pieniądze na ten, na ten meczet dała Turcja. Na otwarciu był Erdogan, no i meczet stoi, jest zaprojektowany przez sławnego niemieckiego architekta pana Böhma.
Stoi i co ciekawe, jeden z nielicznych meczetów, z których co piątek śpiewa muezin, także oprócz, oprócz dzwonów kościelnych z tej katedry można usłyszeć również w piątek śpiew muezina. Piątek jest dzisiaj, ale ja jestem chyba za późno, także śpiewu muezina już nie usłyszę, a szkoda. Swoją drogą, w Kolonii jest czterdzieści pięć meczetów. Tak to jest. Świat się zmienia. A drugie wydarzenie, z którego Kolonia jest sławna, i drugie wydarzenie, które potrząsnęło społeczeństwem niemieckim tutaj, odbyło się właśnie tu, za mną, na tym placu pod, pod katedrą w Kolonii. Tutaj w dwa tysiące piętnastym odbył się Sylwester, zabawa jak zabawa, i na ten Sylwester przyszli, właśnie dopiero do Niemiec przybyli uchodźcy z krajów ogarniętych wojną, z krajów islamskich, z Iranu, z Iraku, z Syrii, z innych krajów, i okazało się, że to są całkiem sprawni chłop-, całkiem sprawne chłopaki. Doszło do około tysiąca napaści seksualnych i gwałtów tutaj na miejscowych dziewczynach i społeczeństwo pomyślało tak, kurde, coś jest chyba nie tak, to są ci ludzie, których dopiero co witaliśmy chustkami na dworcach i dopiero co cieszyliśmy się, że udało im się uciec przed wojną. Tak to jest. Listek Elf z Kolonii, Kolonia przed katedrą. Pozdrawiam. Na razie.